Stary, na twoim miejscu wybrałbym to.
Yy, myślę, że chyba ci nie zaufam.
Okej, okej.
A ty co byś wybrał?
Ja idę tutaj.
No dobra, to pójdę w to samo miejsce co ty.
Okej, podoba mi się to! To ja na twoim miejscu wybrałbym to.
Nie no stary, mam generalnie mega easy winka na ciebie. Yy, kurde, teraz było w sumie całkiem dobrze, ale nie wiem, zastanowię się. Ja bym tobie polecił full po twojej lewej.
No wiesz co, i tam się właśnie wybiorę, no.
No to, a dobra, zaufam ci jeszcze raz, niech będzie.
Dobra, to lecę.
Ja nawet nie wiem w sumie, co to jest za zbroja, ale... Okej, niech będzie.
Dobra, stary, to ja wybiorę to.
A ja pójdę na środek.
Ha! I ty byś mi nie polecał! Stary, chciałeś mnie znowu oszukać!
E, tam kłamiesz. No dobra, to ja bez zbędnego gadania wybieram lewo.
Mhm. Dobra, stary, a ja wybiorę to! Ha, ha, stary! Przecież znowu wygrałem.
Jeszcze zobaczymy.
Patrz to! Ha!
No dawaj, dawaj, no co? No dawaj! No dawaj!
A! Dobra, stary, mam teraz taktykę! Ła! A! Chodź tu, stary! No, no, no!
No popisz się, kolego! No i co, nie wyszło? O Jezu, ale mi przykro!
A! A!
Jest! Wygrałem po raz kolejny! Let's go!